Cześć, nazywam się Szymon Dykman i jestem młodszym konsultantem systemu Business Central. W dzisiejszym wydaniu Out of the Box przedstawię możliwości konfiguracji interfejsu użytkownika w Business Central. W firmach zazwyczaj pracownicy mają różny zestaw obowiązków. Nie inaczej jest w Business Central. Dlatego, aby ułatwić im wykonywanie swoich zadań, możemy dostosować Business Central do ich potrzeb. Ustawiania interfejsu zaczniemy od kartoteki Ustawienia użytkownika. Przejdźmy do kartoteki Ustawienia użytkownika i wybierzmy jedną z kartotek z listy. Na kartotece użytkownika możemy użytkownikowi wybrać język, jeden z dostępnych, lub region. Możemy też zadecydować o strefie czasowej, z jakiej ma korzystać, jak również wybrać mu domyślną firmę, na którą powinien być zalogowany. Możemy również włączyć lub wyłączyć porady wyświetlające się w systemie dla tego użytkownika. Ale co najważniejsze, możemy użytkownikowi wybrać rolę. Przejdźmy teraz na listę ról. Na liście widzimy różne standardowe role, z których możemy skorzystać lub na ich bazie stworzyć nowe, które lepiej pasują do naszych procesów. Nowy zestaw możemy stworzyć, klikając ze wstążki Nowy. Otwiera nam się kartoteka, na której uzupełniamy ID profilu, wyświetlaną nazwę dla danego profilu. W kolejnym kroku decydujemy, z jakiego widoku chcemy skorzystać, aby stworzyć nasz profil. Kiedy zdecydujemy już o wszystkich ustawieniach, możemy przejść do dostosowywania strony. Na razie wrócimy jednak do listy profili, aby pokazać drugi sposób tworzenia profili. Start. Drugą opcją jest skopiowanie bazowego profilu i jego dostosowanie. Znajdźmy profil, który chcemy skopiować. Drugą opcją jest skopiowanie bazowego profilu i jego dostosowanie. W celach demonstracyjnych przyjmijmy, że do naszej firmy dołączył pracownik magazynu. Chcemy stworzyć dla niego profil. W tym celu skopiujmy bazową rolę.
Znajdźmy rolę, która nas interesuje. To będzie Warehouse Worker WMS. I teraz ją skopiuję. Wpiszmy nazwę i ID profilu. U nas będzie to magazynier. Klikamy OK. I jak możemy zobaczyć, stworzyła nam się nowy profil. Wejdźmy w ten nowy profil. Kiedy dokonaliśmy już interesujących nas ustawień, możemy przejść do dostosowywania naszego profilu. Przejdźmy na Dostosuj strony. Otworzy nam się nowa karta, na której będziemy mogli zacząć konfigurować nasz profil. W naszej firmie nie używamy zleceń kompletacji, ani zawartości, ani nie mamy pojemników. Dlatego, aby nie rozpraszać naszego pracownika i nie zaśmiecać mu widoku, możemy ukryć te dwa pola. Aby ukryć pole, klikamy lewym przyciskiem i wybieramy ukryj. Tak samo robimy z zawartością pojemnika. I teraz nasz użytkownik z przypisaną tą właśnie rolą na widoku głównym nie będzie miał tych dwóch pól. Chcielibyśmy również dodać pole naszemu użytkownikowi na widok główny. Polem tym będą zapasy. Wejdźmy na dane źródłowe i przeciągnijmy zapasy w dół, aby móc dodać do widoku głównego. Możemy go dodać w którym miejscu chcemy. Możemy edytować widok nie tylko widoku głównego, ale również list i kartotek. Wejdźmy teraz na zapasy, aby otworzyć listę zapasów. Otwiera nam się lista zapasów, na której również możemy edytować na przykład widok wstążki, jak również kolumn w tabeli. Możemy ukrywać, przenosić. Wejdźmy teraz na jeden z rekordów z listy. Wyświetla nam się kartoteka, na której również możemy edytować wstążkę, edytować pola na wstążce, przenosić, ukrywać, ale również możemy edytować widok pól na kartotece.
W przypadku naszego pracownika chcemy mu zablokować dwa pola. Będzie to metoda wyceny oraz ostatni koszt bezpośredni. Klikając lewym przyciskiem na pole, pokazują nam się dodatkowe opcje, z których możemy skorzystać. I tak na przykład jest tu zablokuj możliwość edytowania. A więc zablokujmy to pole i kolejne. I teraz nasz pracownik z przypisaną tym właśnie profilem nie będzie mógł edytować tych dwóch pól. Wróćmy na górę kartoteki i sprawdźmy, jakie jeszcze mamy dodatkowe opcje. Kliknijmy na jedno z pól i jak możemy zobaczyć, możemy przenieść pola, ukryć, pokazać w obszarze pokaż więcej. Jeśli zaznaczymy to i damy tutaj pokaż mniej, nie będziemy widzieć tego pola. Teraz kliknij ponownie pokaż więcej i pole pokazuje się ponownie. Wróćmy do niego i dajmy teraz zawsze pokazuję. Kiedy klikniemy pokaż mniej, pole dalej będzie się wyświetlało. Tak przygotowany profil możemy podpiąć nowemu pracownikowi magazynu, jak również innym w przyszłości. Podsumowując, w ten właśnie sposób możemy przygotować interfejs naszym użytkownikom, jak również zadecydować, czy będą mogli je dostosowywać przez personalizację. To już wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę i zachęcam do śledzenia naszego bloga.